Marcin Szafrański, witam Państwa w naszym programie. Dziś zaczynamy od naprawdę rewolucyjnej informacji w naszym mieście. Wreszcie została otwarta toaleta przy bulwarze nadwarciańskim. Aż cisną się na usta słowa hura, hura, hura. No właśnie, myślicie, że mieszkańcy będą się z tego powodu cieszyć?
No ja bym się nie cieszyła na przykład, bo wiem, że y, ubikacja będzie czynna od jedenastej do osiemnastej, a co przed jedenastą?
A co w weekendy? Bo też ma być zamknięta, z tego co wiem.
Nie, w weekendy ma być otwarta, tylko du- dużo krócej, bo od trzynastej do osiemnastej, a w święta, czyli tam zresztą nie ma listy świąt, kiedy, podczas których będzie ta ubikacja zamykana, ale wtedy będzie na pewno zamknięta.
Mnie zdecydowanie nie ucieszyła informacja, że kobiety mają drożej, bo złotówkę, a za pisuar jest tylko pięćdziesiąt groszy, więc nie wiem, skąd ta dyskryminacja.
Ciekawe też jest to, w jaki sposób panie będą sprawdzały to, czy ktoś korzysta z pisuaru, czy korzysta z ubikacji.
Ale jest chyba podział na damską i męską, tak? Tak rozumiem?
Jest, tylko że w męskiej jest i pisuar, i normalna muszla.
To będzie trzeba się zdeklarować po prostu, że...
Tak, tak.
W co się robiło? W co się robiło?
No i trzeba, trzeba będzie, trzeba będzie zaufać oczywiście takiemu, który przyjdzie do ubikacji.
A jak pani powie, że chce z pisuaru?
To nie wiem. <laughs> Nie było, nie było napisane, co w takiej sytuacji, ale myślę, że miasto będzie musiało jakieś rozwiązanie w takiej sytuacji znaleźć.
Możemy przetestować.
Tak. Także no, zobaczymy, pewnie po pierwszym miesiącu dowie, dowiemy się, jak mieszkańcy Konina <laughs> korzystają z tej toalety, ale proszę Państwa, są rzeczy ważne i ważniejsze. Już w najbliższą niedzielę nasza serdeczna koleżanka Amelia Siuda wystąpi podczas koncertu. Właśnie możesz powiedzieć, co będziesz śpiewać?
E, tak, mam przyjemność wystąpienia na koncercie charytatywnym, a zaśpiewam piosenkę jeszcze raz Wabank.
A najważniejsze słowa? W banku?
A refren?
Ki, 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 ka, ka, ka. <laughs> Taki jest refren.
A więc przedsmak tego, co Amelia dla Państwa przygotuje już w niedzielę jedenastego o godzinie siedemnastej, tak?
siedemnastej, tak, to będzie wspaniałe widowisko kolorowe, wystąpią i samorządowcy, i parlamentarzyści, i inne znane osoby z Konina, więc myślę, że warto.
Mhm. Właśnie aż, aż się tutaj cisną na usta słowa, dlaczego wy nie występujecie?
Ja nie, pot- ja nie potrafię śpiewać.
No właśnie nie wiem.
Ale
A ja śpiewałam, jak byłam mała. Tak, mam nawet to udokumentowane na kasetach.
No to...
Tak.
Ania śpiewała.
A ja śpiewałam, tak, śpiewałam na koncercie i to, co y, można zapamiętać z tego koncertu, to to, że zawsze sala jest pełna, to znaczy publiczność dopisuje, no i oczywiście gromkie brawa.
Ale słyszałam też, że nie muszę się stresować, bo to ma być przede wszystkim zabawa.
Mhm.
Dokładnie.
Hmm.
Ale też ten koncert ma szczytny cel, tak? Bo są zbierane pieniądze.
E, tak, tak, dokładnie. To jest koncert charytatywny.
Mhm.
Więc y, myślę, że w kolejnych edycjach tutaj musimy szykować trio albo duet.
Ja myślę, że tu Marcin powinien się w końcu wykazać, bo z tego co wiem, to bardzo dobrze <laughs> śpiewa.
<laughs> Mam nadzieję.
Lepiej może nie, bo wtedy może połowa publiczności wyszłaby z sali, więc może lepiej nie, nie prowokujmy <laughs> takich sytuacji. Zachęcamy do wzięcia udziału w tym koncercie. Można posłuchać Amelii i innych osób, ale także oczywiście zachęcamy do czytania najnowszego wydania Przeglądu Konińskiego. Do zobaczenia za tydzień.